RandomBruce to jeden z dziwniejszych polskich graczy League of Legends. I to, co on ostatnio robi, jest bardzo dziwne. Wiele zintowanych gier, mocno tiltujący mindset, no i dosyć mocne zdenerwowanie na swojego duo partnera Remigiusza. To wszystko dzieje się u niego na solo kolejce ostatnimi czasy, a sam Olek ma problemy w diamencie trzecim. Więc teraz przyjrzyjmy się jednej bardzo dziwnej gierce Olka, która była w matchupie Malphite w Jhina i RandomBruce zagrał tutaj mocno suboptymalnie. Zobaczymy, jak i dlaczego, tak żebyś ty mógł z tego wyciągnąć jak najwięcej lekcji odnośnie skalniaka. Więc widzimy, że na topie mamy matchup Malphite w Jhina. Jhina z Ignite'em. No i to jest matchup, który jest niegrywalny dla Jhina. Generalnie jakimkolwiek AD carry ciężko się lane'uje w Malphite'a. Pierwsze parę leveli może jeszcze tam możesz coś grać jako taki Jhin, no ale potem po prostu jest tak zwana zasada trzech kołpaków. Tutaj no pierwszy kołpak zarzucony, więc fajnie sobie nastakował Mana Flow Banda, a na pewno tutaj wróci do full HP przed pierwszym wave'em. I co chcesz robić w takim matchupie, grając Malphite? Grasz przede wszystkim Kometę, grasz Mana Flow Banda, grasz Scorcha. Na początku rzucasz kołpaki, żeby tego Mana Flow Banda nabijać, troszkę obijać przeciwnika. Potem przed szóstym levelem robisz recall, kupujesz trochę armora, możesz kupić sobie jakiegoś Dark Seala i po szóstym levelu zasada trzech kołpaków. Jeden kołpak, drugi kołpak, trzeci kołpak, erkujemy i zabijamy. Więc zobaczmy, co tutaj robi RandomBruce. W ogóle to jest bardzo dziwne, że on tak agresywnie wychodzi do przodu, ale znalazł sobie tutaj jakiegoś kołpaka, nie wyszło tak źle. Tutaj jest to trochę ryzykowne, bo jak tak głęboko wychodzisz do przodu, to no mógłby ewentualnie wyskoczyć jakiś jungler, wyskoczyć jakiś support losowy, więc tutaj nie ma co za bardzo kminić. Więc na początku spoko, rzucasz kołpaki, nabijasz sobie Mana Flow Banda i powoli po prostu zbierasz creepki. Tak to właśnie powinno wyglądać. No tylko tutaj Olek podszedł pod jednego Qska niepotrzebnie, no ale nie ma tragedii. No i teraz Jhin ma level 2, więc co robimy? No oddajemy. I tu jest istna tragedia. Dlaczego on podchodzi? Dlaczego próbuje robić tutaj taki trade? No nie dość, że to jest Jhin z Ignite'em, no to jeszcze po prostu podszedł.
Kurwa, ile on bije ten level 1? Jebane.
Mógł tutaj na spokojnie wziąć z kołpaka nawet creepa, poczekać, aż sam wbije level 2.
Pierdolę, jakim chujem on tak mi tyle obrażeń? Z czego kurwa, no?
No i to bardzo dziwne. No Olek, grasz z Doran's Ringiem.
Co jest? Pierdolę.
Nie jesteś tanky level 1, musisz o tym pamiętać.
Nie wiem, no z czego on ma te obrażenia?
No jak, z czego Jhin może mieć obrażenia?
Nie wiem.
Z tego, że na przykład nie masz czym tych obrażeń blokować, a Jhin jest AD carry, więc na początku z autoataków będzie mocno kosił, a ty podszedłeś pod jego broken spella, którym jest Q, które odbiło się po wielu creepach, miał zwiększony damage, no ale dobra. No teoretycznie sytuacja dla Bruce'a nie najlepsza. Ale nie ma tej tragedii, nie jest to wiadomo koniec gry. No on cały czas ten matchup będzie w stanie zwyciężyć, jeżeli teraz zrobi to, co powinien zrobić. Wiadomo, będzie trochę ciężej, no ale nadal, po szóstym levelu, po kupieniu pierwszego itemu, nawet pierwszego nawet sub itemu, no to masz spoko pozycję. Tylko problem jest taki, że właśnie nadchodzi 3:30. My nie widzimy, jak wygląda mapa, no ale 3:30 to jest taki typowy timer, w którym możesz dostać ganka. Zwłaszcza że ten wave się idealnie odbijał do Jhina, on tutaj mógł tutaj na spokojnie spingować.
Dobra, mam wygrane.
No i to pasowało idealnie pod podjazd właśnie Jarvana, który powinien przyjść tutaj po tym, jak full clearuje. Na 3:30 mniej więcej kończysz full cleara i od tego momentu możesz coś szukać, jeżeli full clearujesz, a większość junglerów raczej teraz robi taki full clear. Teraz problem jest taki, że wave jest sfrizowany. Zobaczcie, że ten wave jest tragicznie ustawiony, bo on jest do tyłu, wyjdzie na to, że będzie teraz do tyłu tak z jeden level, Jhin ma 2 kille.
Idę po to.
No i teraz jakby nie wiadomo, po co tu podchodzi, bo nawet jak rzuci kołpakiem, to problem z kołpakiem jest taki, że kołpaki zbyt dużo nie biją właśnie tak do piątego levela. Jak masz 3 punkty w Q, no to coś tam to bije. No jak masz 1, 2, no to jest takie bardziej lekkie obicie. Dlatego no, nie najlepsze jest to, że tutaj się wymienia, jeszcze tutaj traci tego kanona, więc to no, tak nie chcesz grać, no chcesz przede wszystkim skupić się na tych kanonach, bo one dają bardzo dużo golda. No i tutaj niepotrzebnie on podchodzi, gdy już wie, że jest tak do tyłu i wie, że ten Jhin ma free shoota. Tutaj chcesz się skupić na tym, żeby wziąć przede wszystkim jak najwięcej creepów. Te kołpaki nie mają aż tak dużego znaczenia teraz. Wiadomo, jak możesz nabić, to spoko, ale jak nie, no to chcesz się skupić po prostu na tym, żeby mieć te creepy. Tak się gra Malphite'em pod kometę, że na początku chilling, a potem po levelu piątym, szóstym możesz bombić. I dlaczego teraz tu podchodzi na melee range? Halo, Olek? To jest! Zwłaszcza, że dezrespektuje to, że ziomek ma Jhina.
To fajnie przyszedł dżungla.
Fajnie se przyszedł dżungler. No my tego nie widzieliśmy, no ale no to jest też level 5 Kayn, on tak po prostu podszedł do niego i umarł. No i tutaj dopuszuje ten Jhin tego wave'a. Więc tak normalnie to powinien być matchup, który jest niegrywalny dla Jhina.
No sprzedać nie da, bo
Tak teraz, no w sytuacji, gdy jesteś dwa levele do tyłu i przeciwnik ma 3 kille, to nagle okazuje się, że wygląda to trochę inaczej. No ale tutaj, co możemy powiedzieć po gameplayu RandomBruce'a, no to na pewno widać, że jest tutaj stiltowany. No ale nic dziwnego, jeżeli tutaj zobaczymy sobie, to jest to piąta godzina streama. No i przed tą grą win ratio nie było najlepsze, raczej tutaj chłopaki przegrywali, więc nic dziwnego, że Bruce jest trochę zdenerwowany. No i to jest powód, dla którego jak przegrasz parę gierek w LoLa, zdenerwujesz się, to lepiej dać sobie spokój, pójść się przejść, pomyśleć o czymś innym, nie wiem, odpalić sobie jakiś film, serial, zrobić sobie krótką przerwę, pogadać z rodziną, a nie wchodzić w kolejkę zrage'owanym, bo potem właśnie takie rzeczy się dzieją. No i to są błędy, o których Olek na pewno wie. Tak mi się wydaje, że Olek raczej tutaj będzie wiedział, co zrobił źle i co poszło nie tak. Tylko po prostu jest zdenerwowany i nie może tego przetrawić. Musiałby stanąć przed sobą i przyznać się do tego, że po prostu gra tutaj jak debil. A on nie do końca czuje, że to jest jego wina i wydaje mi się, że to jest tutaj takie trochę słabe. Jeżeli chcemy improwować, no to przede wszystkim musimy dropnąć nasze ego i musimy złapać złapać ten feeling, że czasami po prostu gramy gorzej i coś moglibyśmy zrobić lepiej.
No krok 1 HP Yasuo.
Oczywiście, jeżeli podoba Ci się materiał, daj subskrypcję, bo walczymy o 100 tysięcy subów na tym kanale. Fajnie, jeżeli te suby będą, no i chciałem tutaj zdobyć 100 tysięcy, ale zobaczcie, bo Jhin się cofnął i tutaj odpalę R-kę, snajpi, snajpi, nie wysnajpił.
Ja pierdolę, co to ma być. No dobry jest w tym, nie wiem, jak on to kurwa trafił, to ja nie wiem. Mogłem sflashować, ale jak zobaczyłem, jak trafił mnie Pixel Perfect, to mi się nawet już nie chciało.
<laughs> Wszedł w linii prostej, no i dostał tym W.
Wyjebane mam.
No szkoda, tutaj na pewno dało się to wydodżować, na pewno dało się tę sytuację uniknąć. No ale no normalnie nigdy by to tak nie wyglądało, gdyby nie fakt, że no Olek jest po prostu do tyłu.
Kurwa, grę
Ja tutaj bym kupił też ten item do Thornmaila mini na start. On chyba jest bardzo fajny na Malphite, zwłaszcza w range matchupy, bo każdy autoatak Jhina coś tam go obije, masz też dużo armora więcej, no i przede wszystkim redukujesz mu jakiś healing, a on tam się trochę leczy, więc wydaje się to spoką opcją. No ale tutaj dopuszczał sobie wave'a. No i to jest sytuacja patowa, no 0-4, on już z potężnym zestawem, ma też swiftnessy, więc ciężko mu się będzie grało. No a Malphite'em powinno się grać łatwo, bo Malphite to jest jeden z łatwiejszych top lanerów, jakich mamy. Bardzo łatwo się gra Malphite'em, w szczególności jak jesteś takim autofilem. Byle tylko, żeby nie grać w Sylasa i jest Gucci. Mogę tak zlikować jeszcze, że Malphite pojawi się na liście najlepszych czempionów do wyjścia z low elo, która już niedługo się będzie pojawiać.
Ja to czekam na FF.
Tutaj dwa takie szybkie odcinki wrzuciliśmy, szybsze, no fajne, no bo jest ważny temat do sprawdzenia, do obadania. Ważne rzeczy się dzieją, no to sprawdzamy oczywiście. No ale ten odcinek jest tam gdzieś tam gotowany powoli. No i też, tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, pracowałem nad kursem maturalnym Matura z Lewusem, kurs matematyki podstawowej i mówiłem, że ten kurs będzie dostępny na dniach, no to tak teraz ten kurs już jest dostępny, więc jeżeli ktoś przystępuje do matury, no to polecam sprawdzić, bo naprawdę dużo tam czasu zostało włożonego i bardzo fajne materiały edukacyjne powstały. A Bruce tutaj już widać, że jest zrajdowany. Patrzcie, to widać przede wszystkim po pozycji gracza. To nie jest pozycja, że siedzisz na skupce, tylko pozycja, gdzie jest taki, że trochę na wywaleniu gra. No ale zobaczcie jeszcze raz, ja się tutaj cofnę, bo tutaj zagadałem się. To jest sztuczka na Malphite'cie. Czekasz, aż ktoś podejdzie
Więcej. Dobra, jestem.
i zabijasz creepy pod towerem i chcesz, żeby on dropnął agro. Tylko jak zobaczymy to jeszcze raz, to problem jest taki, że on tu nie ma E i Jhin nie dostał dwóch tower shotów, tylko jednego.
Dobra, jestem.
No ale jeżeli Olek tutaj będzie dalej biegł, okej, wygląda to spoko. Teraz gdyby flashnął z kołpakiem, to wydaje mi się, że mógłby dobiec i rzucić E, a tak to ma lipę, bo Jhin będzie go teraz tutaj próbować strzelać. Nie wiem, czemu stał, bo jeżeli stoisz, to łatwiej ciebie trafić. Gdyby tam się ruszał lewo-prawo bardziej i był cały czas w movemencie, to mógłby tam jeszcze coś pododżować. No ale tak to niestety smutno wygląda. No i to jest piąta deska, gdy Alex mógł mieć no, jakiś tutaj redemption arc. No ale fajnie chciał wykorzystać sztuczkę, że abuzujesz kogoś, kto stoi pod twoim towerem, gdy zostają tylko range creepki, je zabijesz z R E, on dostaje, przeciwnik dostaje dwa tower shoty i jakoś to się wszystko trzyma. No ale co, no widzimy dwa levele do tyłu, Jhin już z tym statikiem.
I zobaczcie, że mimo wszystko Olek jako tako się tu trzyma. No to jest po prostu
Spikerson.
patologia, a może patologia, no po prostu to, że właśnie Malphite mega jest dobry w takiego Jhina.
Wyzywałem cię, nie chcę mi się.
I gdyby tutaj nie był dwa levele do tyłu, no to tutaj dlaczego Jhina byłoby to niegrywalne.
A ma flasha potę? Mam merkę za 20 sekund.
Wyjebane mam na to.
Czemu?
Ej! No to na pewno nie jest postawa, którą powinniśmy kultywować. I w ogóle co jest ciekawe, ostatnio Riot Games zmienił swoją politykę. Mianowicie, jeżeli streamer odwala jakąś kaszanę na streamie, wyzywa kogoś, troluje na transmisji live, to może za to zostać zbanowany, nawet jeżeli to się nie stanie w LoLu. Bardzo dziwny wjazd, tak na instancie. Nie wiem, czemu flashował, no nie musiał tutaj flashować na pewno, chciał chyba jakiś element zaskoczenia. To też jest Jarvan, jest Kayn. Nie wiem, co tutaj autor miał na myśli. Dziwne, taki akt desperacji. No mówię, Bruce tutaj jest po prostu wkurwiony. No ale mówię o tym, że właśnie jeżeli trolujesz jawnie na streamie, tak jak on tutaj, no to mogą wobec tego zostać wyciągnięte jakieś konsekwencje przez Riot Games względem ich właśnie nowej polityki, więc teoretycznie mogliby tutaj chyba zbanować konto Bruce'a i ciekawe, czy coś takiego zostanie wyegzekwowane, no bo w momencie, gdy to się działo na transmisji, to co on właśnie tutaj robi, to Riot Games Polska wrzuciło na Twittera właśnie post o tej zmianie i tam też pojawiały się liczne komentarze. Jak na razie Bruce bez bana, ale kto wie, może tutaj jeszcze ta polityka po raz pierwszy raz wejdzie w życie. Chociaż wydaje mi się, że taka po prostu zmiana, którą zrobili typowo, żeby w razie czego móc kogoś ukarać, gdyby ktoś no mocno wyzywał i naprawdę robił już jakieś mocniejsze rzeczy, niż to, że po prostu Olek gra na zdenerwowaniu. Tutaj widać, że no on stracił wszystkie chęci do życia po tej gierce. Po prostu jest bardzo smutny na kamerce. No to są takie momenty, że po prostu grasz w LoLa, jakby jesteś trzymany w tej grze i mimo iż byś nie chciał grać, to jednak no nie wyjdziesz z gry, nie?
Zamknął cię.
A nikt nie chce dać FF-a, więc coś tu jeszcze będziesz robił. No ale jest kolejny angle właśnie na taktykę zerką. Jakby teraz ten Jhin podszedł, o i właśnie, pyk, pyk, Alek rzuca ładny kołpak. No i to jest to, o czym mówiłem. Ta taktyka jest mega broken. Zobaczcie, że on nawet będąc tak do tyłu.
No i brawo, brawo Bruce.
Wyjebane mam, nie gadaj do mnie nic, dzięki.
Ej!
Co?
Fajnie zagrał, dobrze tutaj zrobił comeback, może coś z tego będzie, ale no to jak w jaki sposób on traktuje Remigiusza Overpoła, no to ewidentnie jest bardzo dziecinne, tak bym powiedział. No ale zobacz, on jest 7-1 Jhinem, Bruce jest 1-6, ale ma dwa itemy już, ma buty i ma Sunfire'a. Jest tylko jeden level do tyłu. Wydaje mi się, że teraz Bruce znowu może dociskać ten matchup i próbować teraz to zwyciężyć po tym właśnie shutdownie. Że jakby przez to, że ten matchup jest na tyle dobry dla niego, no to wszystko się tutaj obróciło. Może nie o 180 stopni, bo nadal Jhin jest w pozycji lepszej, ale Bruce już tutaj ewidentnie może czegoś poszukać i nawet nie musi do tego wykorzystać błędu Jhina i podejścia pod tower.
Ja kocham. Kocham Amon Ra, taki gość tutaj, Amon
Teraz na zakup przepuszczał wave'a, może czegoś poszukać gdzieś pod midem czy gdzieś indziej.
Ra, tutaj Strara, Wiesiek, Zbigniew, Karol,
Jhin tutaj stabilnie zszedł z topa, bo on wie, że na tym topie już w sumie nie ma tak łatwo. Gdzieś tam zszedł do bota, do mida, poszukał jakichś zagrań.
Sylwester.
I może mógłby tutaj stepować na plecy, my nie wiemy co prawda jak wygląda sytuacja, bo nie widzimy na mapie jak to wygląda, no ale Bruce tutaj ewidentnie nie ma chęci do grania.
Przychodzi gość do ciebie, bluzkę, pokazuje w koszuleczce tę koronkę.
Wziął tower i typuje na plecy.
Jeden z twoich bliskich kolegów był kiedyś w kryminale,
Jest to trochę późny tepek, ale czy może coś tu znajdzie?
Ja pierdolę, no.
siedział i on mu mówi:
Jebany Pike, kurwa.
twoi koledzy wstają,
Autos jeden?
jadą cię w dziurę, twoja kobieta wstaje, pluje na ciebie, a ty takich ludzi nie szanujesz?
Czemu on go nie z autosu atakował? Co jest? No, Pyke'a mógł to zabić, ale też nie wiem, czy po prostu nie wszedł w Wiktora i go nie zaczął bić na melee range'u i potem w razie czego by zerkował.
Takie jest życie.
W momencie, gdy Wiktor stał pod krzakiem, mógł zrobić autos, Q, autos, W, E, po prostu powoli go bić i potem ereczkę na dobicie.
A on mówi, mam w cipce takie długości. To miejsce go w cipce. Miejsce go w cipce.
No ale gra tutaj się toczy dalej, no on teraz będzie chciał z side'a zbierać jakieś creepki, może gdzieś szukać jakiś erek i może coś będzie mógł zrobić. No ale też jest kolejny odcinek RandomBruce, któryś już odcinek, który na tym kanale RandomBruce się pojawia i zawsze jest mówione w komentarzach, jakim cudem on ma rangę, jest kierowany przez Remigiusza. No kurde, nie jest tak do końca, bo Bruce nie jest aż taki tragiczny w tego LoLa. Wiadomo, że jego gameplay jak oglądasz może wyglądać dziwnie, bo ma bardzo niekonwencjonalny playstyle, który momentami wygląda bardzo tragicznie, ale no overall Bruce nie jest taki zły. Nie ma też playstylu takiego clean, dominującego, gdzie bez problemu może wyjść z niższej rangi. I ma też playstyle, który może bardzo źle wyjść po prostu, bo on gra bez mózgu bardzo często, no ale jako że no trochę już przegrał w tą grę, Bruce ma w LoLa chyba z 20-30 tysięcy godzin prawdopodobnie, no to jednak trochę tej wyczutki i mechanik ma. I tak jak kiedyś nawet wbił Grandmastera, co prawda był to początek sezonu, co prawda trochę przeflipował, ale no grał wtedy całkiem stabilnie i grał przede wszystkim z głową, z takim podejściem, że chce zwyciężyć, bo tutaj no zobaczcie, że on tak gra od niechcenia. A jak grasz od niechcenia, no to od niechcenia też będzie twój wynik, więc ważne, żeby w życiu ogólnie we wszystkim, co robicie, się starać, bo wtedy rezultaty na pewno będą lepsze, niż że będziecie robić tak, o nie, okej, okej, nie, tak o. I sobie na wyjebce siedzisz. No bo jak siedzisz sobie na wyjebce, no to zbyt dużo nie zrobisz. Tutaj o tyle, że wziął tier 2. Tier 2 daje 700 golda, więc zawsze tak jak mówiłem, jeżeli możesz wziąć solo tier 2 na sajdzie, to jest to no zbawienie i naprawdę warte więcej niż jakiekolwiek bitki, no bo zobaczcie, z tier 2 dostał tyle, co by dostał z dwóch killi. To prawda w tym czasie na mapie chyba stracili inhibitor, a my tego nie widzieliśmy. Ale ma Frozen Hearta. Czy Frozen Heart jest idealnym zakupem tutaj? Dziwne, że sprzedał teraz Doran's Ringa zamiast potki. Chyba powinien być spoko Frozen Heart. Tutaj w międzyczasie Remigiusz całkiem agresywnie gra tą Ambessą i może coś tutaj wyłapie.
Nie.
Czyści. Jeden autos.
No co to jest, kurwa, no?
Uj, zabrakło. Zabrakło milimetrów, ale jest tutaj Brusik. Tutaj też mógł rzucić w międzyczasie.
Trzy flasze.
Ujojoj.
Panie dzieju! Co ja właśnie zobaczyłem? Mógł w międzyczasie rzucić Q w creepa, jak tam szedł, żeby złapać trochę movement speeda i szybciej dobiec do tego fightu i po prostu z erki dolecieć po flashu. No ale no mocno, mocno rage'owa zagrywka.
Chyba.
No zobaczcie, ta gra nadal trwa i ona nie wygląda, jakby miała się skończyć, wiesz, jakimś diametrycznym stompem. Tutaj chłopaki walczą i to walczą dosyć dobrze. Bruce robi tutaj TPK na plecy, jakby tutaj lepszą miał pozycję i wiedział, co się dzieje, to może mógłby rzucić erkę w trzy osoby, no ale to była tak zwana filmóweczka, ale nawet nie patrzył, co się z nim dzieje.
Nie wiem,
Zerkował sobie jakoś tak dziwnie. Niefajne, niefajne jest podejście Bruce'a, ale jak to się mówi? Słuchamy, nie oceniamy. Ja wiem, ja to widzę, że Olek cierpi wewnętrznie podczas tej gry. I tutaj problem jest głębiej niż tak na samej płaszczyźnie. My nie wiemy, co on czuje w środku. My nie wiemy, co sprawia, że on tak gra. No ale niemniej jednak, jeżeli tak się czuje, to mógłby chociaż nie terroryzować gierek na solo kolejce i nie terroryzować kolegów w drużynie, a przede wszystkim swojego duo partnera, Overpowa. No niestety jest to spadek do diamentu czwartego. Damage'a zbyt dużo nie wykręcił, no ale nic dziwnego. I zobacz, to jest najdziwniejsze. On klika play again i chce grać dalej. Czemu po czymś takim chcesz grać dalej? No i wytłumacz mi, czemu coś takiego robi? Czemu z takim mindsetem chce wejść i terroryzować grę? Bo tak, o ile rozumiem, że mogę mieć gorszą grę, mógł się stiltować, mogło nie pójść po jego myśli, no to to już jest jawne trollowanie gier innym. On chce wejść i zniszczyć komuś grę.
A, nie ma random championa. Dobra, to zamknę oczy i sobie wylosuję, czym gram.
No jakieś losowanko i wybrał Poppy, tak? Okej, nie, teoretycznie Poppy dobry czepy na topa. Jeszcze to nic złego nie widzimy.
Dobra, teraz losuję runy. Okej, cleanse i... Jeszcze raz. Cleanse i exhaust.
No i powiedz mi, co to ma być? Mnie to kurde boli w serduszku. Jak widzę coś takiego, że ktoś jawnie wchodzi i chce teraz zepsuć swoim sojusznikom gierkę.
I Iron Phage. Też losowy, nie patrzę.
I patrz, w losowo losowe runy, mamy walone. No i co? Co to jest za podejście, że jeżeli ty masz słabo i czujesz się gorzej, to sąsiad twój powinien czuć się jeszcze gorzej, tak? Powiedzmy, że tobie zepsuła się opona w samochodzie. No to co robisz? No i idziesz do mechanika, idziesz to naprawić i ogarniesz temat. A nie, że idziesz do sąsiada i stwierdzasz, a dobra, mi się zepsuła opona, to tobie sąsiad rozwalę 4 opony. No i zobaczcie gierkę. Mamy RandomBruce'a, który gra Poppy na topie, z Glensem i Exhaustem, z Kometą. No i widać, że ewidentnie nie będzie chciał grać. Zobaczymy, czy tą grę stroluje, czy nie. Na razie jakby nie wbiegł do przodu, nie gra jakoś turbo źle. No, nie troluje, nie, jeszcze nie troluje. No i wchodzi remake.
Ej, Bruce, bo ja bym zostawiał tę gierkę, bo bana dostanie za te summonery.
I Overpow dobrze tutaj mówi. Wydaje mi się, że po tej grze mogłoby się skończyć banem. Więc ten remake trochę go uratował. No i tyle dobrze, tutaj w następnej gierce Bruce piknął już Dariusa normalnie, zreflektował się, nie trollował z summoner spellami, nie trollował z runami, wziął normalny zestaw.
A, to nie bana, to zliczył.
No i tutaj też tą grę po 40-minutowej przepychance z wynikiem 14-10-10 udało mu się skończyć zwycięstwem.
Ogólnie już w tej grze nie trollował, grał całkiem przyzwoicie, więc o tyle dobrze, że wyszła tutaj jakaś lekka refleksja, bo to, co miało się dziać na tej Poppy, no to już był cios poniżej pasa.
Dawaj jakiś ten tu idzie.